Nareszcie jesteś tutaj. Czekałem na ciebie. Jesteś jednym z tych, którzy otrzymają szansę na zarobienie pieniędzy, które zmienią twoje życie. Kiedy mówię, które zmienią twoje życie, nie chodzi mi o 500 zł, taką sumę pieniędzy, że pójdziesz do domu i przestaniesz pracować. To jak wcześniejsza emerytura, tyle że z dużą ilością pieniędzy. Zanim opuścisz tę stronę myślać, że jestem kompletnym głupcem, zatrzymaj się. Przestań sobie wmawiać, już to kiedyś słyszałem lub kolejny kłamca i wysłuchaj mnie. To nie jest kolejne nagranie, na którym ktoś próbuje wyłudzić od ciebie pieniądze. Sam dałem się nabrać na wiele podobnych filmów, które wabią ludzi pieniędzmi. Zawsze jest tak samo. Wkładasz kilka groszy, a zarabiasz miliony. Czy mam rację? Zarabiaj pieniądze, kiedy śpisz lub milioner w 3 sekundy. Wszyscy będą próbowali cię, aby zwrócić uwagę. Na prawie każdej stronie internetowej czyhają oszuści, ale ponieważ cię szanuję i chcę zdobyć twoje zaufanie, nie będę składać pustych obietnic jak wszyscy inni. Jaka jest różnica między tymi oszustami a mną? Po pierwsze, niczego od was nie chcę, niczego nie sprzedaję, nie chcę od was żadnych pieniędzy. Możesz mi zaufać. Pokażę ci dowód na to, że mój projekt naprawdę działa. 4672 zł dziennie. Proszę policzyć. 4672 zł dziennie oznacza 32 704 zł tygodniowo, czyli 130 816 zł miesięcznie. Jeśli nadal mi nie wierzysz, to nic nie szkodzi. Jeśli oczekujesz, że bez wysiłku zarobisz miliardy, równie dobrze możesz odejść. 4672 zł każdego dnia nie jest aż tak nierealne. Większość ludzi zarabia talie pieniądze przez cały miesiąc, niektórzy przez 2 miesiące. Ale co z bankierem? Taką kwotę może zarobić w ciągu jednego dnia bez żadnych problemów. Byłoby kłamstwem, gdybym obiecał ci miliony bez pracy, tak jak robią to inni. Przyznaję to od razu, dlatego rzucam ci wyzwanie. Jeśli myślisz, że po obejrzeniu tego filmu na twoim koncie od razu będzie 1 000 000 złotych, to wyjdź. Jeśli jednak szukasz stabilnej metody zarabiania pieniędzy, trafiłeś we właściwe miejsce. Jeśli więc jesteś trochę zaintrygowany, posłuchaj uważnie. Pokażę ci coś, czego jeszcze nie widziałeś, a nie zajmie ci to więcej niż 2 minuty, obiecuję. I obiecuję, że nie będziesz zawiedziony. Nikt nawet nie próbował tego, co zaraz wam pokażę. Pokażę ci to tylko raz, więc uważaj. Więc zanim na dobre ruszymy dalej, muszę jeszcze raz przypomnieć o jednej ważnej rzeczy. Nic, absolutnie nic na tej stronie nie jest na sprzedaż. Nie jestem specjalistą od ubezpieczeń, żeby ci przeszkadzać, a potem dowiedziałem się tylko, że chcę, żebyś podpisał umowę na całe życie. Pokażę ci, jak możesz całkowicie zmienić swój styl życia, jak możesz zamienić klasę ekonomiczną na prywatny odrzutowiec, a to wszystko za darmo.
A więc wszystko jasne i wreszcie mogę pokazać, o co w tym wszystkim chodzi. Mój partner i ja, którzy pracowali w dużym banku prywatnym, wiedzieliśmy, jak zarabiać pieniądze na rynkach finansowych w czasie kryzysu. Przetestowaliśmy nasz algorytm na małej grupie osób i każdy z nich w pierwszym tygodniu zarobił ponad 28 039 zł. Może poszytasz jakieś fora dyskusyjne, to będziesz mógł sprawdzić. No to do dzieła. Sprawdź to, a się przekonasz. Jeśli znajdziesz kogoś, kto nie był zadowolony z naszego oprogramowania, będzie to cud. Nie ma nikogo takiego. W rzeczywistości pozwoli ci to zarobić o wiele więcej pieniędzy. Nie chcę, żebyś był rozczarowany, jeśli uda ci się zarobić tylko 20 tysięcy zł. Nawet to są całkiem niezłe pieniądze, prawda? Moja szokująca metoda oznacza, że średnio każdego dnia będziesz mógł przesłać na swoje konto 4672 zł. Każdego dnia, niezależnie od tego, gdzie jesteś, nie musisz mieć żadnej wiedzy, żadnego konkretnego zawodu. A co jeszcze lepsze, metoda ta jest w 100% legalna i etyczna. Nie ma to nic wspólnego z Forexem, akcjami, marketingowy wielopoziomowym. O to właśnie chodzi. Czy kiedykolwiek widziałeś ostatnio wiadomości w telewizji? Widziałeś nagłówki gazet? Wjeżdża, nadchodzi kryzys finansowy, 99% ludzi traci swoje pieniądze. Z dnia na dzień ludzie stają się bezrobotni. Ale zadam ci proste pytanie. Jak myślisz, co się stanie z najbogatszymi ludźmi? Co się stanie z majątkiem tego 1% wybranych ludzi w czasie kryzysu? Spójrz ponownie na nagłówki artykułów. Banki również nie są w złej sytuacji. Jest to główny powód, DLA, którego bogaci stają się coraz bogatsi. I tylko dlatego moje konto wygląda tak, jak wygląda. I dlaczego tacy mądrzy ludzie jak ja i ty będą zarabiać tak dużo pieniędzy? W ciągu najbliższych kilku minut pokażę ci, jak możesz powtórzyć nasz sukces. Jeśli obejrzysz ten krótki film do końca, pokażę ci, jak możesz zarobić swoje pierwsze 4672 zł dzisiaj. Po pierwsze proszę, abyś zapomniał o wszystkim, co kiedykolwiek słyszałeś o inwestowaniu na giełdzie. A więc zaczynajmy. Tak to właśnie wygląda. Nic trudnego, co? Nasz sprytny algorytm podpowiada ci dokładnie, co masz robić, a ty po prostu to kopiujesz. Nie ma w tym nic trudnego, więc jeśli nadal myślisz o tym, co wszyscy, nigdy nie miałem szczęścia. To na pewno nie zadziała w moim przypadku. Lub próbowałem już handlować i nigdy nie zarobiłem na tym pieniędzy. Można bezpłatnie sprawdzić, czy jest to właściwy sposób postępowania. Wypróbowanie mojego oprogramowania nic cię nie kosztuje, ale trzeba cię do niego przekonać. Nie muszę ci niczego sprzedawać. Wyniki przemawiają za naszym projektem.
Spójrz na zadowolone osoby, które już nas wypróbowały. Przypuszczam, że jest jeszcze jeden drobiazg, który cię interesuje. Zastanawiasz się pewnie, dlaczego nie zatrzymuję tego cudu DLA siebie, skoro podobno przynosi on tak duże zyski? Odpowiedź jest prosta. Postanowiłem zaofetować to oprogramowanie za darmo 45 osobom. Osoby te, w tym ty, mogą wypróbować wszystko zupełnie za darmo. W zamian poproszę cię o napisanie krótkiej recenzji, aby inni, którzy będą musieli zapłacić 2350 zł za to oprogramowanie, wiedzieli, że ono naprawdę działa. Im więcej zadowolonych recenzentów, tym więcej płacących klientów, gdy zacznę sprzedawać oprogramowanie. Ale wróćmy do sedna sprawy. Wyobraź sobie ze 4672 zł codziennie do końca życia. Koniec z narzekaniem na brak pieniędzy na czynsz. Wyjeżdżasz na wakacje 10 razy w roku? Nie ma problemu. Kupić dom? Spłacić wszystkie długi? Nie ma problemu. Posłać dzieci do najlepszych szkół? Chodzić do najlepszych restauracji? Nie ma problemu. Wyobraź sobie życie, w którym nie musisz się niczego obawiać. Najważniejsze jest wyczucie czasu. Jeśli zaczniesz w odpowiednim momencie, możesz zarobić dużo pieniędzy. Jeśli nadal będziesz to czekać, skończysz jak 99% innych ludzi. Czy nie nadszedł czas, aby wreszcie wziąć swój los we własne ręce? Jeśli nie podejmiesz działania teraz, będziesz sobie powtarzał: żałuję, że nie spróbowałem tego, kiedy jeszcze miałem okazję. Wystarczy otworzyć konto w naszym oprogramowaniu, a stan twojego konta zacznie rosnąć. Zanim opowiem więcej, pozwólcie, że odpowiem na kilka pytań, które regularnie otrzymuję. Aby zacząć, nie trzeba mieć dużo pieniędzy. Każdy broker ma minimalny depozyt, od którego należy zacząć. Zwykle jest to kwota od 200 do 250 euro. Nie potrzebujesz ani grosza więcej. Nie, nie ma żadnego haczyka. My niczego nie sprzedajemy. Nie prosimy cię o nic. Wszystkie twoje pieniądze są bezpieczne i możesz je wypłacić w dowolnym momencie z powrotem na swoje konto. Jest on potrzebny tylko jako kapitał początkowy DLA handlu. Teraz jeszcze jedno. Wypełnij formularz obok filmu. Musisz podać swój adres e-mail, abyśmy mogli kontynuować i to wszystko. Po wprowadzeniu adresu e-mail otrzymasz dostęp do sekcji DLA członków, gdzie panowie pokażę Ci to wszystko krok po kroku. Dlatego podaj adres e-mail, do którego masz dostęp, ponieważ masz tylko jedną szansę, aby zajrzeć do środka. Kliknij przycisk Kontynuuj, a uzyskasz dostęp do naszego programu. 4672 zł dziennie tylko na ciebie czeka. I znów wolę powtórzyć. Wprowadź ponownie swój adres e-mail i sprawdź go ponownie. Często wydajemy nowe, lepsze wersje oprogramowania, aby niczego nie pominąć.
Dla pewności, twój e-mail jest chroniony i nie ma ryzyka, że dotrze do kogokolwiek. Wszystkie informacje znajdujące się w tej witrynie są zabezpieczone przed niewłaściwym wykorzystaniem. Nie zapominajmy, że udało nam się opracować o wiele bardziej skomplikowane rzeczy niż ochrona przed atakami hakerów. Dziś wszystko się dla ciebie zmienia. Można to nazwać odrodzeniem lub inaczej, ale jestem pewien, że nie a żałować, jeśli będziesz szukać dalej. Gotowy? Gotowy do dalszej pracy? Czekam na ciebie na etapie 2. Do zobaczenia za chwilę.